Że jest bardzo wielu polityków, którzy bardzo lubią prestiż, bardzo lubią recenzować to, co robią inni, ale nie biorą na siebie żadnej odpowiedzialności. To jest bardzo proste. Bardzo jest powiedzieć, bardzo prosto jest powiedzieć, że coś nie działa, że coś można zrobić lepiej, jeżeli się nie ponosi żadnej odpowiedzialności. A sztuką jest właśnie wziąć na siebie odpowiedzialność za podejmowanie setek decyzji. I ja byłem z wami na pierwszym froncie. Zawsze, kiedy była taka potrzeba. Kiedy była pandemia, byłem na pierwszym froncie. Nawet jak byłem w szpitalu, to również wtedy zarządzałem innymi szpitalami. W momencie, kiedy trzeba było bronić praw kobiet, praw mniejszości seksualnych, które były atakowane, praw nauczycielek i nauczycieli, praw lekarek i lekarzy, praw osób z niepełnosprawnościami i rodziców osób z niepełnosprawnościami. Stałem wtedy razem z wami w pierwszym szeregu, na każdej barykadzie.